Siemano, siemano. Witam was pajdak z LamGamesTV i dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem z serii 16bit Mania. Będzie to Super Noah's Ark 3D. Gra jest wyczepista, wczoraj mi ją ziomek podesłał na fejsie, pozdrowienia dla Pawła. Jak to obczaiłem, to mówię, musi być, musi być, nie ma opcji. Patrzcie, wszystko wygląda jak zwykły, normalny Wolfenstein. Gdyby nie to, że chodzimy Noe, mamy procę i, co najlepsze, strzelamy do kóz. Kto, kurde, wymyślił Wolfensteina z Noe i kozami? Przecież to jest po prostu życiowa porażka twórcy gry. Ogólnie nawet się nie posilili na zmianę czegokolwiek, prócz tekstur. No tak to wszystko jest identycznym klonikiem tejże cudownej gry. 94 rok to był, rozumiem, ale można było wymyśleć coś bardziej ambitnego niż po prostu Kozosztajna. Zbieramy sobie owocki, jest fajnie i przyjemnie. Ciekawe, czy obrońcy praw religijnych widzieli tą grę. O, apteczka duża. Nie wiem, no ale obczajcie, że kóz nie zabijamy, tylko je usypiamy. Jestem ciekawy, czy w ogóle są jakieś inne bronie w tej grze, ale nie wiem, czy po prostu jestem na tyle twardy, żeby wytrzymać nalot kóz i szukać innej broni. Ta gra to jest mega wielka kolejna porażka. Powiem wam, że myślałem, że Batman był porażką, jednak to przebija Batmana dwukrotnie. Nigdy bym nie pomyślał, że będę grał w grę, w której zabija się kozy. O! Co on robi? Co on robi? Co ten typ rozsiewa? O co z tym? Coś mnie tu jebało. A, owunia! A, rozumiecie przekaz. Nie jest łatwo z tą grą. Wypad, wypad, zaraz mnie zabiją. Bananki! W ogóle są tu jakieś kurde apteczki czy coś w podobie? Bo zbieram te banany i co mi po tym? Mogę to na coś wymienić? Sprzedać komuś? Mojżeszowi czy co? Apteczka jest, przeżyjemy to. O, przeszedłem etap. Yeah, nawet mogę sobie cheata wpisać. Znaczy. No dobra, 1 plus, zmieniła się melodyjka. A co, jakieś nowe zwierzaki może wyjdą na mnie? Nie, nic z tego.
Fucking shit. Zabił mnie owiec. <laughs> Kumacie w ogóle, o co chodzi w tej grze? Po co takie duże lokacje? Co ja mam tu chodzić i zwiedzać arkę? W ogóle wyjebaną ma tą chłopaczek arkę, bo kurde, jak on mieści to wszystko? A podobno zabrał tylko po dwa zwierzaki z każdego rodzaju. Oszust jeden. Twórcy gry nie przyłożyli się tu zbytnio do trzymania się Biblii. Ale to jest w sumie nieistotne, bo gra naprawdę... Noe nie ma kluczy do swojej barki, arki. <laughs> Zawiodłem się na chłopaku. Także jak sami widzicie, naprawdę nie ma tutaj co się zagłębiać w ten temat, bo znowu mnie zabili. Także na tym skończymy chyba najgorszą grę świata, jaką jest Super Noah's Ark 3D. A korzystając z okazji, chciałbym wam polecić jeden dobry kanał. Nazywa się Player TV. Link do niego macie w opisie filmu. Obczajcie filmy typa, bo naprawdę robi zacne produkcje. Możecie zobaczyć tam m.in. Dooma 2 i Diablo. No dobra, jeszcze jedna owca. Dobra, teraz czuję się spełniony. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.